Zdrada jest bardziej kompleksowa niż to jedno zdanie. Zrobiłeś, wybrałeś świadomie. My nie zawsze działamy świadomie. Nieraz działamy egoistycznie, nieraz działamy pod wpływem emocji, nieraz mamy chwilę słabości, nieraz wchodzimy w ślepe uliczki, nieraz popełniamy błędy. Czy partner, partnerka naprawdę się zmienia? Nie słuchaj słów, patrz na czyny. Miłość po zdradzie. Czy da się odbudować zaufanie? David i Victoria Beckham. Victoria Beckham siedzi w pustym pokoju sama i płacze. Mówi do kamery: to był najtrudniejszy okres w moim życiu. David Beckham w innym ujęciu mówi, gdy jego głos się łamie: nie wiem, jak ona to wytrzymała. Netflix 2023 i 2024. Dwa dokumenty, jedno małżeństwo. Jedna zdrada, która miała je zniszczyć. Ale oni tu są, razem, 26 lat później, bo pobrali się w 1999 roku. Wiesz, co jest w tym najdziwniejsze? Że nikt nie chce o tym mówić. Ja dostaję czasami telefony o różnych porach dnia i nocy od par, w których zdrada właśnie wyszła na światło dzienne. Kompletnie zdruzgotani. Także ci, którzy zdradzali, a może przede wszystkim oni, bo nie spodziewali się takiej reakcji. Albo że w ogóle zdrada wyjdzie na światło dzienne. I nagle koniec. Muszą pakować manatki. Pakować swoje nieraz ćwierć wieku wspólnego życia. Pamiętam, jak jedna klientka płakała mi do słuchawki, mówiła: proszę pani, czy są pary, które przeszły przez zdradę, zostały ze sobą i są naprawdę szczęśliwe? Proszę podać mi numer telefonu do kogoś takiego, kogoś, kto przez to przeszedł. Ja to rozumiem. Ona potrzebuje dowodu, że da się, że ktoś wyszedł z tego piekła i jest szczęśliwy. Wiesz, co ja wtedy mówię? Nie ma takiej osoby. Nie dlatego, że moi klienci nie przetrwali. Nie dlatego, że im się nie udało, ale dlatego, że nikt nie chce się do tego przyznać, że przeszli przez to piekło i wyszli z niego zwycięsko. Dałam kiedyś takie zapytanie na Instagramie, na moim akauncie, po tym jak jedna klientka z takim szlochem i płaczem błagała mnie o to. Nikt się nie zgłosił. Nikt nie chciał nawet anonimowo opowiedzieć o swojej historii, aby podbudować, zmotywować kogoś, kto jest dokładnie w tej samej sytuacji, w której on był 10, 5, 3 lata temu. Nawet po 20 latach ludzie nie chcą o tym mówić. Nawet gdy związek jest teraz piękny, nawet gdy dzieci są dorosłe.
Bo są dzieci, które nie są gotowe usłyszeć: tak, tata zdradził raz mamę. Albo zdradził ją kilkakrotnie. Bo to jest hańba w naszym polskim świecie. Bo to jest lęk przed opinią innych. I nawet ci, którzy się rozstali, i to było może najlepsze, co mogło im się zdarzyć, milczą. Dlaczego? Bo zdrada w Polsce wciąż jest tematem tabu. A statystyki mówią jedno. W Polsce 80% związków doświadcza jakiejś formy niewierności w ciągu całej swojej długoletniej relacji miłosnej. Jest to nieraz romans emocjonalny, fizyczny, sekrety, oszustwa. 80%. A ile par mówi o tym publicznie? Zero. Wiemy, jak to wygląda w naszych głowach. Zdrada równa się koniec. Zdrada równa się porażka. Zdrada, nie ma o czym rozmawiać. Pakujemy walizki, idziemy do prawnika, bo tak trzeba, bo po zdradzie nie ma powrotu, myśli większość ludzi. I słuchaj, czasem tak jest. Czasem koniec to najlepsza decyzja. Ale co, jeśli nie zawsze? Co jeśli istnieje przestrzeń między wybaczam i udaję, że nic się nie stało, a to koniec, wynocha? Bo ta przestrzeń istnieje. I w tej przestrzeni żyją David i Victoria Beckham. Rok 2003. David gra w Realu Madryt. Szczyt kariery, piękna żona, dwoje dzieci, cały świat u stóp. I wtedy wybucha bomba. Rebecca Loss, jego asystentka, twierdzi, że mieli romans. I wiecie co? Nie chodzi tu o to, czy to była prawda, czy nie, ile tam było z tego romansu, czy się ze sobą przespali, czy się tylko całowali, czy był emocjonalny romans. It doesn't matter. Chodzi o to, co się dzieje dalej. Media szaleją. Paparazzi oblegają dom. Cały świat patrzy na nich. Victoria w filmie dokumentalnym mówi wprost: czułam się tak, jakby ktoś wbił mi nóż w serce. David mówi w jednym fragmencie w tym filmie: to był mój największy błąd i wiedziałem, że mogę ją stracić. Ale oto co jest kluczowe. Oni nie uciekli od bólu. Nie udawali, że nic się nie stało. Nie zerwali od razu. Zrobili coś trudniejszego. Zostali. I stanęli twarzą w twarz z tym, co się stało. Więc jak to działa? Jak odbudowuje się miłość po zdradzie? Bo tu nie chodzi o to wybaczyć i zapomnieć. To głupota. Nikt nie zapomina takiego bólu. Odbudowa zaufania to proces. I ten proces ma etapy. Pierwsza faza to szok i niedowierzanie. Wiktoria siedzi i myśli, to nie może się dziać naprawdę. To moment, w którym twój mózg odmawia przyjęcia rzeczywistości, bo to jest zbyt bolesne.
David i Victoria nie ukrywali, co się stało. Nie dla świata, dla siebie nie ukrywali. Najpierw trzeba nazwać rzecz po imieniu. Nie, że to błąd, że to pomyłka. Nazwać rzecz po imieniu. Zdrada, zdradziłem Cię. Bo dopóki nie nazwiesz tego właściwie, nie możesz się z tym zmierzyć. I Victoria mogła powiedzieć, okej, trudny moment, idziemy dalej, ale ona tego nie zrobiła. Ona powiedziała dokładnie, to mnie zniszczyło. I on to usłyszał. Druga faza to jest zawsze faza pełna gniewu i myśli o zemście. Bo tu przychodzi wściekłość. I Victoria miała prawo być wściekła, miała całkowite prawo. Gniew to naturalna emocja po zdradzie. Nie ma tu miejsca na bądź spokojny albo weź się w garść. Musisz poczuć ten gniew, przepracować go, zrozumieć, skąd się bierze. Bo pod gniewem jest ból. Pod bólem jest strach, a pod strachem jest pytanie, czy nie byłam wystarczająca? Czy jestem teraz wystarczający? I to pytanie musi zostać zadane. I trzeba na nie odpowiedzieć. Trzecia faza, przez którą przechodzą pary, których dotknęła zdrada, to rozczarowanie i poszukiwanie prawdziwej przyczyny. Bo widzisz, zdrada to nie przyczyna, zdrada to objaw. Objaw czegoś, co nie działało wcześniej. Może to był brak bliskości, może było to poczucie, że jesteście tylko współlokatorami, a nie relacją miłosną. Może to była rutyna, która zabiła pasję, może za dużo rzeczy na głowie. Victoria i David musieli zadać sobie trudne pytanie. Co się stało między nami? Kiedy przestaliśmy ze sobą rozmawiać? Dlaczego on szukał czegoś, kogoś gdzie indziej? To nie jest usprawiedliwienie. To jest zrozumienie. Czwarta faza to jest decyzja. Czy walczysz, czy odchodzisz. To jest ta krótkoterminowa decyzja, ja ją tak nazywam. To nie jest pytanie na jeden dzień. To pytanie, które wraca przez te pierwsze tygodnie. Bo widzisz, w momencie zdrady ty nie wiesz, czy chcesz zostać, czy jesteś w stanie zostać. Twoje ciało najczęściej krzyczy uciekaj. Twój umysł mówi nie ufaj mu nigdy więcej. Ale gdzieś głęboko jest coś, co szepcze, a co jeśli możemy to naprawić? Jeśli możemy odbudować to, co zostało roztrzaskane na najmniejsze kawałki? Victoria miała prawo odejść, miała całkowite prawo do tego, ale ona zadała sobie pytanie, po co zbudowaliśmy ten związek? Po co zbudowaliśmy te 20 lat? Po co ta nasza rodzina? I odpowiedź już brzmiała, bo fundamenty są mocne, bo nasza historia jest piękna, bo mamy dzieci, bo miłość, prawdziwa miłość nie znika po jednej zdradzie. Zostaje zraniona, owszem, ale ona nie znika.
I piąta faza to tworzenie nowej nadziei. David musiał pokazać coś więcej niż słowa. On przeniósł rodzinę z powrotem do Anglii, zrezygnował z blasku Madrytu, wrócił do domu. Bo Victoria potrzebowała widzieć, że on naprawdę to rozumie. Że to nie jest chwilowa skrucha, to jest fundamentalna zmiana. I tutaj jest pułapka, w którą wpadają ludzie. Myślą, że wystarczy powiedzieć przepraszam i po tygodniu wszystko wróci do normy. Nie. Odbudowa zaufania to nie tydzień, to nie miesiąc. To miesiące, nieraz lata. To setki małych momentów, w których pokazujesz, jestem tu i nie uciekam od tego bólu. I to dotyczy obydwie strony. Faza szósta to powrót do codzienności. David i Victoria poszli na terapię, rozmawiali nie tylko o zdradzie, ale o sobie. Kim jesteśmy teraz, w tej fazie życia? Czego potrzebujemy? Jak chcemy żyć? Żeby wyglądało nasze życie za 10 lat tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądało. Musieli się nauczyć na nowo języka miłości drugiej osoby. Zrozumieć, co sprawia, że druga osoba czuje się kochana. Bo to, co działo się 20 lat temu, może już nie działać. I faza siódma, przez które przechodzi wiele par, z którymi pracuję, które dołączyły do mojego programu Odbuduj Miłość, ponowne zwątpienie. Momenty, gdy myślisz, że najgorsze masz za sobą i wraca zwątpienie. Jakiś dzień, jakieś wspomnienie i znowu jesteś z powrotem w tym bólu. To jest normalne. To nie oznacza, że się cofasz, to nie oznacza, że nadaremno ta praca. To oznacza, że jesteś człowiekiem. Wiktoria przechodziła to wielokrotnie. Dni, w których myślała, może powinnam odejść. Ale zostali. Faza ósma to wybaczenie. Prawdziwe wybaczenie. Wybaczenie, nieudawane. Wybaczenie to nie powiedzenie, okej, nie pamiętam już, okej, wybaczam. Wybaczenie to powiedzenie, pamiętam, nadal boli, ale wybieram Ciebie. To jest decyzja, świadoma, każdego dnia na nowo. I wybaczenie to jest też proces, a nie jedno zdanie, jedno słowo. To jest wybaczanie każdego dnia, wybieranie świadomie miłości. I dziewiąta faza to odbudowa zaufania. Zaufanie nie wraca jednego dnia, wraca po kawałku. Każdym dotrzymanym słowem, każdym transparentnym działaniem, każdym momentem, w którym partner czy partnerka pokazuje, jestem tu i nie odejdę. David to robił latami.
I 10. faza, nowy poziom związku. Potem, jeśli przetrwałeś te wszystkie fazy, dzieje się coś niezwykłego. Wychodzicie silniejsi, bo przeszliście przez piekło i przetrwaliście. David i Victoria dziś są razem 26 lat. Mają 4 dzieci. I patrzą na siebie w tych filmach dokumentalnych z czymś, czego nie było na początku ich relacji. Z dojrzałością, głębią, świadomością, co stracili i co odzyskali. Teraz coś ważnego, co chciałabym powiedzieć. Ludzie patrzą na Beckhamów i mówią, tak, ale to gwiazdy, oni mają pieniądze na terapię, na czas, na spokój. Słuchaj, pieniądze nie odbudowują zaufania. Możesz mieć wszystkie, jeśli nie odbudujesz zaufania czynami, działaniami, byciu w procesie odbudowywania zaufania, to żadne pieniądze Ci nie pomogą, żadna sława Ci nie pomoże, sława nie leczy rany, wręcz nie leczy zdrady, wręcz przeciwnie. Victoria i David przeszli przez bolesny kryzys zdrady w świetle Jupiterów. Cały świat na nich patrzył. Każdy ich ruch był analizowany. A mimo to zostali, bo zrozumieli jedną fundamentalną prawdę. Lepiej zawalczyć jeden raz za dużo, niż jeden raz za mało. I potem tego żałować całe życie. Bo widzisz, w momencie zdrady masz dwa impulsy. Pierwszy, uciekaj. On czy ona cię zdradziła, to jest koniec. A drugi, zostań. Może da się odbudować tą miłość. I żaden z nich nie jest zły. Ale jeśli odejdziesz za szybko, z bólu, z impulsu, możesz za rok zadać sobie to pytanie, a może gdybym został? Może gdybyśmy to naprawili? I wtedy będzie za późno. Dlatego często mówię osobom, które zgłaszają się do mnie z tym tematem, piszą maile, walcz, chociaż przez chwilę. Sprawdź, czy jest coś tam jeszcze do uratowania. A jeśli po walce, po próbach, po przepracowaniu tych wszystkich faz nadal czujesz, że to nie ma sensu, odejdź, ale odejdź z pewnością, ze świadomością, dlaczego odchodzisz, a nie z lęku przejścia przez te fazy bólu. Te będziesz tak czy tak odczuwał, nawet jeśli odejdziesz. Więc co robisz, jeśli jesteś teraz w tym miejscu? Jeśli czytasz te słowa, słuchasz tych słów i myślisz, to ja, to moja sytuacja.
Te 10 faz. Od szoku, przez gniew, rozczarowanie, decyzję, nadzieję, powrót do codzienności, zwątpienie, wybaczenie, odbudowę zaufania, aż po nowy poziom związku, to nie teoria. To mapa. Przeprowadziłam przez nią wiele par i wiem, że działa. Ale musisz wiedzieć, że ta droga nie jest taka prosta. Ale to też nie jest fizyka jądrowa, której nie jesteś w stanie pojąć. Niektóre dni będą dobre, inne będą koszmarne. Będą momenty, kiedy pomyślisz, nie dam rady i to jest okej. Odbudowa zaufania, odbudowa miłości to nie linia prosta, to fale. Tak jak przy surfowaniu. Często duże, porywcze, tak jak wasze charaktery. Ale dopóki oboje jesteście w wodzie i walczycie, dopóty macie szansę odbudować waszą relację miłosną albo odbudować siebie, zaufanie do życia. Daj sobie czas na ból. Nie udawaj, że nic się nie stało. Płacz, krzycz, czuj złość. To naturalne i potrzebne. I to potrzebują obie strony. Wiecie, tak często są bagatelizowane te osoby, które zdradziły. One też przechodzą przez koszmarny ból. Masz prawo do bólu. Nawet jeśli połowa świata Ci mówi, ale wybrałeś świadomie, ale zrobiłeś to przecież sam, nikt Cię do tego nie zmuszał. Zdrada jest bardziej kompleksowa niż to jedno zdanie, zrobiłeś, wybrałeś świadomie. My nie zawsze działamy świadomie. Nieraz działamy egoistycznie, nieraz działamy pod wpływem emocji, nieraz mamy chwilę słabości, nieraz wchodzimy w ślepe uliczki, nieraz popełniamy błędy. Nie musisz udawać, że Cię to nie boli. To jest naturalne, że boli obydwie strony i obydwie strony czują ból, czują rozczarowanie, czują złość. Zadaj sobie pytanie, po co był ten związek? Po co stworzyliśmy ten związek, a nie dlaczego się rozpadł? Po co go zbudowałeś? Jakie były fundamenty naszego związku? Co was połączyło? Co było piękne, zanim przyszedł ten kryzys? I sprawdź, czy partner, partnerka naprawdę się zmienia. Nie słuchaj słów, patrz na czyny. Czy jest transparentny? Czy robi to, co obiecał? Czy widać, że walczy nie tylko o ciebie, ale także o siebie? Nie po to, żeby naprawić ciebie albo siebie, ale po to, żeby zrozumieć, co się stało, wyciągnąć z tego lekcję. Spojrzeć na to, co możecie teraz, w tej nowej fazie związku zrobić inaczej. Idźcie razem do eksperta, żeby pomógł Wam przejść przez ten kryzys. Wiecie, największy paradoks, jaki obserwuję w Polsce, jest to, że wszyscy zgodnie twierdzą, że najtrudniejszym kryzysem, przez jaki można przejść, to jest zdrada.
I większość z tych ludzi ma śmiałość twierdzić, że przejdą przez ten kryzys samemu, bez pomocy eksperta, nie mając często nawet podstaw o budowaniu normalnego związku. Nie mówiąc już o odbudowywaniu związku po takim bolesnym kryzysie, jakim jest zdrada. Wiecie, mam takie jedno marzenie. Marzę o tym, żeby w moim podcaście usłyszeć autentyczne pary, które powiedzą to, co przeżyło. To, jak przeszły przez kryzys zdrady. I to nie są tylko moi klienci, to są też osoby z kręgu moich znajomych, rodziny, przyjaciół, którzy powiedzą, tak, przeszliśmy przez zdradę. I nie tylko przetrwaliśmy, ale jesteśmy silniejsi. Jesteśmy lepszym związkiem teraz, jesteśmy lepszym małżeństwem. Wiemy, jaką lekcję dała nam ta zdrada. Marzę o tym, żeby stworzyć taką platformę dla mówców czy podcastu jak Greator w Niemczech. To jest platforma, gdzie osoby mówią o swojej podróży, podróży przez życie. Tą platformę Gedankentanken na początku się nazywało, albo Greator teraz, stworzył Alexander Müller z takiej misji, bo jego ojciec przeszedł przez bardzo dramatyczny kryzys wieku średniego. Miał wypalenie zawodowe, burnout, byśmy powiedzieli teraz. I zamiast się załamać, wyszedł z tego jako coach, silniejszy, mocniejszy. I Aleksander Müller jako nastolatek wtedy opowiedział swoją historię. I on stworzył całą tą scenę speakerów w Niemczech. Raz w roku są die Rednernächte, noc czy weekend mówców, gdzie dziesiątki ludzi tak normalnych jak ty i ja opowiadają o swojej historii, jak przechodziły przez ból, różny ból. Kryzys zawodowy, kryzys zdrowotny, kryzys związku. I te mowy są później wyświetlane na YouTubie, streamowane na YouTubie i docierają do tysięcy ludzi, którzy tam odnajdują także swoją historię. I to zmienia życie wielu ludzi na całym świecie, szczególnie tych niemieckojęzycznych, którzy słuchają tych historii. I ja też tam stałam na tej scenie, na tej mniejszej scenie w Kolonii. Mówiłam o uważności w korporacjach, o tym, jak łatwo siebie zgubić w pracy, jak multitasking nie służy człowieczeństwu, nie służy temu, abyśmy tak naprawdę żyli pełnią życia.
I teraz marzę o tym, żeby były osoby, które mają odwagę przyjść do mnie do podcastu i powiedzieć: ja chcę opowiedzieć swoją historię. Może bez pokazywania twarzy. Jak 20 lat temu, 10 lat temu, 3 lata temu dowiedziałam się o zdradzie i przez jakie piekło przeszłam. I teraz jestem tutaj, w tym miejscu, stoję, żyję. Mam szczęśliwe, spokojne, spełnione życie. Może z tym samym partnerem, często z tym samym, a może nie. Ale to daje ludziom wiarę, że można wyjść z tego kryzysu zwycięsko, że pary przetrwały zdradę i mogą powiedzieć: my przeszliśmy przez zdradę i wyszliśmy z tego kryzysu silniejsi, wyszliśmy zwycięsko. Jesteśmy lepszą parą i wy też możecie. Bo wiecie, my ludzie jesteśmy jak ten niewierny Tomasz. Potrzebujemy dowodów namacalnych. A jak ich nie mam, to nie wierzę. Nie wierzę, że komuś się udało. Nie wierzę, że ktoś może wyjść z tego kryzysu zwycięsko. Dlatego nagrywam te poniedziałkowe epizody. Mówię o tych namacalnych przykładach z życia moich klientów, obserwatorów, ale daję także namacalne przykłady takie jak teraz. Z życia celebrytów, osób znanych. W Polsce mówiłam w epizodzie 21 z cyklu Z życia wzięte o Katarzynie Nosowskiej, która mówi wyraźnie: ja przeszłam przez kryzys zdrady i widzę go teraz jako prezent. Koniecznie zajrzyj do tego odcinka, jeśli potrzebujesz wsparcia mentalnego, potrzebujesz dowodu, że są pary, które wyszły z tego kryzysu zwycięsko i mówią: teraz nawet widzę, że to był prezent po wielu latach, że potrzebowaliśmy tego, żeby się otrząsnąć i stworzyć nową wersję naszego związku, wersję 2.0. Więc jeśli jesteś teraz w tym miejscu, jeśli Twój związek został zraniony, jeśli zastanawiasz się, czy to ma sens odbudowywać to, co zostało roztrzaskane na najmniejsze części, jeśli chcesz wiedzieć, jak przejść przez te wszystkie fazy, nie sama, nie sam, ale z mapą i wsparciem. Stworzyłam program, mój autorski program Odbuduj Miłość dla par dotkniętych zdradą, dla osób pojedynczych, które chcą przepracować ten kryzys, nawet jeśli mąż czy żona nie chce, albo już dawno się rozstaliśmy, ale zrozumieć, spojrzeć z perspektywy czasu, rozwiązać ten supeł, który cały czas Ci może podcina gardło i blokuje Cię w tym, aby przejść do następnego etapu życia i zostawić przeszłość za sobą. Program o 10 fazach, 10 modułów, od szoku po nowy poziom Waszego związku. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby przejść przez ten kryzys świadomie. I właśnie teraz, do końca listopada, do 30 listopada mam specjalną ofertę Black Friday. Bo wiem, że teraz może być ten moment, w którym potrzebujesz wsparcia najbardziej. Pod tym epizodem pojawi się mój e-mail kontakt@honorataraus.com. Napisz w tytule 10 faz Black Friday i do końca listopada 2025 roku, do północy czasu środkowoeuropejskiego wyślę Ci ofertę tego programu. Daj sobie czas. Daj sobie prawo do walki, bo lepiej jeden raz za dużo spróbować, niż żałować, że się za szybko poddałeś. David i Victoria Beckham pokazali, że da się. Ale to nie był film to nie był film romantyczny, wymyślony przez hollywoodzkich reżyserów, żeby nas omamić, żeby nas okłamywać, że miłość do grobowej deski jest bez zranień. Nie. David i Victoria Beckham pokazali, że da się przejść przez kryzys, mimo że to była walka. Jeśli Ty jesteś gotowy walczyć, to ja jestem tu, żeby Ci pomóc. Albo jeśli znasz kogoś, kto przechodzi teraz przez taki kryzys, prześlij mu to wideo. Bo czasem jedno słowo, jeden przykład, jedna historia może zmienić wszystko. Do zobaczenia. Rise up and play. Twoja Honorata.